Cześć wszystkim, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Wotan, a to jeszcze nie jest pierwszy odcinek, ani nie zerowy odcinek z nowej serii konkursowej. E, dlaczego jeszcze nie startuję z tą serią? Ponieważ, jak widzicie, mam problem. Powinienem stworzyć sto dwadzieścia cztery państwa, no i nawet chciałem to zrobić, ale po stworzeniu e, Rosji, siedemdziesiąte piąte państwo, e, chciałem stworzyć siedemdziesiąte szóste. No i wyskakuje mi takie coś, że siedemdziesiąt pięć państw to maksymalna liczba Custom Nation na mapie. Jednym słowem, nie mogę stworzyć więcej, co mnie bardzo wkurzyło, mm, dlatego że po prostu, no miałem nadzieję, że zrobię to szybko dzisiaj, jeszcze na jutro, jutro wam stawię zerowy odcinek przedstawiający wszystkie państwa, tak? A tutaj dupa, nie dam rady, e, ponieważ jest problem. Szukałem modów, nie ma modów. E, no dobra, super, ale no niektóre mm, mody, jak na przykład, nie wiem, Gra o Tron, tam miał chyba więcej państw, więc jakoś się to da stworzyć, tyle że pewnie to trzeba się już bawić w plikach gry, czego ja nie potrafię. Więc bym musiał się uczyć i myślę, że na kolejne sezony, bo tak, miałem nadzieję robić kolejne sezony tego konkursu, um, kolejne nagrody i tak dalej, to już się tego może nauczę, więc po prostu wtedy będziemy mieć na jednej mapie, ale teraz, żeby wystartować z serią w sobotę czy bądź w niedzielę, e, muszę zrobić coś innego. No i tu jest mój pomysł i chciałbym, żebyście się wypowiedzieli, co sądzicie o tym pomyśle. E, robimy dwie grupy, grupę A i grupę B. W grupie A będą wszystkie e, państwa z, z, od numeru jeden do numeru sześćdziesiątego drugiego, a w grupie B od sześćdziesiątego trzeciego do numeru sześćdziesiąt, sto dwudziestego czwartego, czyli po prostu po sześćdziesiąt dwie osoby. No i teraz jak to rozegramy? E, będziemy mieć grupę A, na przykład na tej mapie, sześćdziesiąt dwa państwa zostawię, już mniej więcej wiecie, jak one, widzicie, jak są rozstawione. E, i po prostu tutaj będą, grupa A się będzie biła, a na drugiej mapie zrobię osobny, osobną, znaczy inną mapę, po prostu będzie inna mapa, bo nie sądzę, żebym trafił drugi raz tą samą. Po prostu zrobię sześćdziesiąt dwa inne e, Custom Nation i po prostu będą, będzie tam druga grupa się też biła. I wtedy, kiedy na obu grupach będzie po pięć osób, znaczy po pięć państw, przeniosę te pięć państw, po, po pięć państw, czyli razem dziesięć, e, na jedną mapę i po prostu zrobię takie finały. Czyli teraz będą takie półfinały grupa A, grupa B, a potem finały na jednej mapie, e, gdzie się wszyscy po, po, po prostu te ci zwycięzcy z grup będą się po prostu napieprzać. Um, I teraz jeszcze pewnie zapytacie, a jak z odcinkami, jak będziecie pokazywały odcinki? No to tak, jutro jest piątek, no niestety w piątek nie zdążę wystartować z tą serią. No bo jednak muszę jeszcze teraz naprawdę szukać nowej mapki fajnej i tak dalej, i tak dalej, nie, nie zdążę po prostu. Więc w sobotę bym wrzucił zerowy odcinek przedstawiający grupę A i grupę B, po prostu wszystkie te państwa i tak dalej, kto tam jest, mniej więcej mapy pokażę wam i tak dalej. Taki, no niezbyt długie, bo też nie mogę każdego państwa z osobna pokazywać, bo po prostu to było za długie. Pokazywać każdy, każdy ród i tak dalej, to, to by za długie to po prostu by było. A w niedzielę byśmy wystartowali z odcinkami, dw-, dwa odcinki by weszły. Jeden odcinek z grupy A i jeden odcinek z grupy B.
E, I potem by było tak, że w poniedziałek by była grupa A, we wtorek grupa B, w środa grupa A, czwartek grupa B i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Po prostu by wtedy było codziennie, bo na, na początku myślałem, że nie będę robił tego codziennie, no ale teraz jakbym miał dwie grupy, to, bym, to jestem zmuszony robić to codziennie, żeby zdążyć przed piątym kwietnia. E, No i wiecie, potem bym po prostu zrobił jedną, jedną, trzecią, jeszcze trzecią mapę, jeszcze inną niż tę, bym po prostu wybrał, gdzie właśnie te pięć osób by wa- e, dziesięć osób by walczyło o właśnie zwycięstwo. Em, powiedzcie mi, co sądzicie na ten, na ten, o tym pomyśle. A, bo ponieważ inaczej, no niestety nie mam jak tego zrobić. No chyba że ktoś się zna na tutaj bawieniu się w plikach gry i potrafi zrobić tak, żeby na jednej mapie było, e, były sto dwadzieścia cztery państwa stworzone e, przez nas i ma czas, żeby to zrobić, bo ja nie potrafię, tak? Mm, a to jest strasznie dużo roboty, więc no nie, nie za bardzo chciałem to na kogoś zwalać. Dlatego też myślę, że te grupy będzie, będą lepszym pomysłem. E, I dajcie znać, co o tym sądzicie. Dobra, to ja spadam dalej tworzyć po prostu grupę B teraz, bo grupa A by była, już była, tylko muszę usunąć kilka p- państewek, żeby było te sześćdziesiąt dwa. Mniej więcej już widzicie, jak to wygląda, wszyscy blisko siebie. I jednym słowem wielka nawalanka. I tyle. A dobra, no to znikam na razie, pa, see ya.